Witam, witam wszystkich. Muszę wam coś powiedzieć. Jestem teraz w miejscu. W ogóle tak. Zabierałem osobę do tego miejsca. Patrzcie, jak to miejsce wygląda. To się jedzie takimi troszeczkę countryside, czyli takie miejsce na bezdrożu, odludne. I tak, zabierałem osobę, która tutaj pracuje. I to jest kompleks dla osób, które... Ale zanim powiem, pierw opowiem historię od samego początku, bo myślę, że jest ciekawa. Słuchajcie, dzisiaj no, jakiś tak, czasami człowiek czuje, że ma jakiś taki przypływ energii, coś, to różnie, czasami człowiek jest senny, czasami się więcej nam chce rzeczy robić, że zależy od cyklów księżyca, jak tam niektórzy mówią, od wielu różnych rzeczy, prawda? I teraz tak, poczekajcie chwilę, żebym dobrze wyjechał. Dobra. I no, zabierałem panią. Kurde, tutaj przyjechał. Która pracuje tutaj. Dziwną, dziwną panią, bo jak podjechałem, to się spytała, czy to ja jestem. Tak weszła i przez całą drogę. Kurczę, tutaj wyjadę, cholera. Wyjadę. Przez całą drogę jakby tak szeptała coś do siebie. Nie wiem, tak jakoś dziwnie się czułem troszeczkę, ale no okej, okej. Zobaczcie, jakie miejsce, patrzcie. Widzicie, chyba źle pojechałem. Sorry, że tak, kurde, powiem wam, że jestem troszeczkę... No, pierwszy raz tutaj jestem. I muszę nakręcić. Się muszę trochę skupić tutaj, bo powiem wam, że tutaj można pobłądzić, kurde. Jest to takie duże. I dobra, będę kontynuował. No i tak zawsze ja próbuję rozmawiać z ludźmi i tak dalej.
No a ta osoba była troszeczkę taka dziwna i no w końcu się tam odezwała, zaczęliśmy rozmawiać. Zobaczcie, jakie dziwne miejsce. I kurde, jak to teraz mam jechać? Ja pierdykam. Sorry, czekajcie chwilę, bo muszę naprawdę <laughs> troszeczkę się skoncentrować tutaj. Dobra, znalazłem bramę. I no się okazało, że to miejsce zawiera wszystko. Zawiera miejsce, gdzie tutaj ludzie mieszkają, uczą się. Jest taki, jakby powiedzieć, no i też pomoc lekarska, czyli miejsce dla ludzi z problemami mentalnymi. Mental disability, czyli ludzie, którzy mają problemy mentalne w różnym wieku, przeważnie młodzi ludzie. Duże miejsce, można pobłądzić, jak widzieliście. No takie miejsce, zobaczcie, ja teraz będę jechał. Jakby no nigdzie, tak? Czyli po prostu jedziesz drogą, nic się nie spodziewaj, że coś takiego jest. Wjeżdżasz, no i jest miejsce ze szkołą, z takim szpitalikiem, z pokojami, gdzie te osoby mieszkają na co dzień. I jedziesz taką drogą jak, no nie wiem, ciemno, człowiek się dziwnie czuje, tak? I zajeżdżasz do takiego miejsca, jak widzieliście przed chwilą. I zaraz ci się przypominają jakieś filmy o <laughs> ludziach, którzy są przetrzymywani w szpitalach dla umysłowo chorych. I tam, gdzie na nich robią jakieś eksperymenty. No tak, bujna wyobraźnia, prawda? Bujna wyobraźnia. No ale zobaczcie, takie miejsce, nie? Na bezdrożu jedziesz, nie ma domów, praktycznie no nic. Jakaś wąska droga, po lewej drzewa, po prawej drzewa, ciemno. No i zajeżdżasz do takiej miejscowości, gdzie miejscowości, no, miejsca, gdzie są takie osoby. No, próbowałem z tą osobą trochę porozmawiać. Za dużo ta osoba nie chciała powiedzieć. No ale powiedziała, że pracuje tam długo. No i to jest miejsce, tu po lewej stronie, kurde, cmentarz. Ja pierdykam.
Że to jest miejsce właśnie dla osób młodszych, które mają problemy mentalne, tak? Że tam jest wszystko i że ona pracuje w nocy tylko i w ciągu dnia te osoby chodzą do szkoły, się uczą. No a w nocy, no co, no śpią, nie? Ale mówi, że czasami, no wiadomo, że czasami nie śpią, bo jeżeli te osoby mają problemy mentalne, no to chodzą czasami w nocy i tak dalej. Że dużo osób tam pracuje, no bo muszą te osoby, no, pilnować, nie? I tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy wiecie, teraz to się już na pewno pozmieniało, chociaż nie wiadomo do końca, jak to jest, bo to Anglia skrywa wiele różnych tajemnic, mrocznych tajemnic, jeżeli zaczniemy się wgłębiać w historię, czytać i tak dalej, i tak dalej, że dużo w Anglii było takich miejsc i wcześniej, później to przerabiali na mieszkania, albo zburzyli, albo powstały jakieś inne rzeczy. Było takie miejsce jak sierocińce i były dużo szpitali właśnie dla takich mental health, czyli dla ludzi z problemami umysłowymi. Jak ta osoba powiedziała, że to jest miejsce, gdzie są ludzie w różnym wieku, przeważnie młodzi ludzie. Takich miejsc tutaj w Anglii było kiedyś, no i jest bardzo dużo. Tylko że chodzi o to, że kiedyś wiele takich miejsc było osnutych mrocznymi historiami, że różne rzeczy się cuda działy i tak dalej, i tak dalej. To nie są żadne teorie spiskowe, no oczywiście można gdzieś tam znaleźć informacje, które później filmy zostały inspirowane tymi historiami takich miejsc, tak, gdzie robiono jakieś eksperymenty, doświadczenia, różne rzeczy. Jak jest w tej chwili, to no, my tego nie wiemy. Oczywiście kiedyś było inaczej, były inne czasy, teraz żyjemy w innych czasach. Aczkolwiek no, wiele rzeczy się przed nami ukrywa, tak? Takie miejsca, powiem wam, że dla mnie zawsze były takimi miejscami mrocznymi. Nie wiem, czy człowiek po prostu jakoś tak Ma bujną wyobraźnię i tak dalej, no ale też na ten temat się dużo czytało, ja też takimi historiami się interesowałem, czytałem różne informacje, książki na ten temat i tak dalej, i tak dalej, także może kiedyś zrobię odcinek. Anglia właśnie jest taka, że kryje różne takie mroczne tajemnice, tak? Że różnie to w Anglii, różne rzeczy się działy, tak? Niektóre miejsca są nawiedzone, ile w tym prawdy, to ciężko powiedzieć. Są miejsca nawiedzone, gdzie straszy, gdzie to coś się dzieje niby, tak? Że jakieś złe energie są. No, jest dużo takich miejsc, gdzie ludzie cierpieli. Tak jak wspomniałem, są różne informacje, gdzieś tam można znaleźć na internetach i tak dalej. Jeżeli człowiek mocniej poszuka. Dużo jest miejsc takich opustoszałych albo już nieistniejących, po prostu zostały zburzone i tak dalej. No ale z chęcią bym się wybrał do jakiegoś takiego miejsca, jakiegoś szpitala psychiatrycznego, który jest opuszczony. No i tam nakręcił odcinek. Ja lubię takie klimaty, które budzą jakąś taką grozę. No bo to pokazuje, do czego człowiek jest zdolny. O ile można nazwać takich ludzi człowiekiem, ludźmi, tak? Bo to nie wiem, ktoś, kto dopuszcza się różnych strasznych rzeczy. Oczywiście to cały czas się dzieje, bo są miejsca, gdzie ludzie dopuszczają się bardzo złych rzeczy. No ale to nie tylko te miejsca gdzieś tam w domach, tak? Są miejsca takie, gdzie ludzie czczą jakiś kult. I będę robił odcinek o tym, jak to wszystko wygląda, bo troszeczkę, jakby to powiedzieć, no, interesuję się tym tematem i jakieś tam rzeczy mogę wam w odcinku przekazać. Aczkolwiek też nie o wszystkim można mówić, wiadomo.
Ale myślę, że odcinek będzie ciekawy, jak taki zrobię i niebawem może go nakręcę. Nie wiem, czy będzie się składał z jednego odcinka, czy z kilku odcinków. Myślę, że nie zmieszczę wszystko w jednym odcinku. No i opowiem Wam w ogóle o sensie istnienia, tak? Bo to trzeba od początku zacząć, po co my tu jesteśmy, jak to wszystko funkcjonuje, jak my jako ludzie jesteśmy oszukiwani praktycznie od momentu, kiedy no, się rodzimy, tak? Jak nam rodzice przekazują wiedzę, którą gdzieś tam sami zdobyli, uczą nas, jak jesteśmy programowani od narodzin, żeby mieć jakąś wizję i żeby w coś wierzyć i ku czemu podążać. To w zależności, gdzie kto się urodził. Czy my się urodziliśmy, wiadomo, w Polsce, mamy takie, a nie inne wartości, taką kulturę. Ktoś tam się urodził gdzieś w Afryce, ktoś się gdzieś urodził w Ameryce, ktoś w Australii. Wszystko zależy, gdzie się kto urodził, to takie wartości ma przekazywane, rodzina przekazuje takie wartości. Jeszcze w zależności, jakich mamy rodziców, dużo od tego zależy i w jakim gronie się obracamy. Bo jeżeli ktoś się urodził gdzieś w niewoli albo w zamkniętym gronie, no to on ma inne wizje, a gdzieś tam się ktoś urodził normalnie, gdzieś tam w miejscu, które opływa dostatkiem, no to też ma inną wizję. Wszystko zależy. Tak samo jak kupimy nowy komputer i zaprogramujemy jakieś programy, żeby na nim chodziły i tak dalej, no wgramy różne jakieś rzeczy na ten komputer, no to taki on będzie, taki będzie miał programy. Nasz mózg to można powiedzieć, że jest taki procesor, który przetwarza, no i gdzieś tam mamy ten twardy dysk, który te wszystkie nasze wspomnienia i informacje są gromadzone. Wiadomo, my się składamy w większości z wody i tak to jest wszystko rozwinięte w naszym organizmie, żebyśmy mogli te informacje gromadzić i weryfikować. A co weryfikuje mózg? Mózg weryfikuje i to w zależności jakie bodźce mu przekazujemy, albo mózg przekazuje jakie bodźce naszego ciała, o ile my możemy sterować, bo to mózg nami steruje, a czy my możemy mózgiem sterować? To jest też dobre pytanie.
No, także tak jak wspomniałem, to jest temat na odcinek, bardzo ciekawy odcinek, dlatego jak nie subskrybowałeś, to subskrybuj, żeby być na bieżąco. Będę poruszał takie tematy w miarę możliwości, żeby Wam przekazać moją wizję świata. No to tyle. Będę kończył. No i do kolejnego razu. Trzymajcie się. Hej!